Siemano, jestem Max i to jest moja Toyota Supra e, Mark trzy z rocznika osiemdziesiątego dziewiątego. Jako młody, m-, młody zajawkowicz, e, motoryzacji, jeszcze kupując ten samochód nie wiedziałem do końca, jaką, może nie legendą, ale jego, e, następca był obdarzony. I kupiłem ten samochód, ponieważ tak naprawdę miał pop-upy. Dopiero, dopiero się dowiedziałem, czym jest ten samochód po, po zakupie i jak trochę się zagłębiłem w ten świat motoryzacji. Motoryzacją mnie zaraził tak naprawdę tata, który od zawsze gdzieś tam fajnymi samochodami jeździł, handlował tak naprawdę nimi, więc jakoś się to tak ułożyło, że kupiłem go przed pandemią i dorastając w wieku szesnastu lat sobie tak czytałem o tej motoryzacji, poznałem kilku fajnych znajomych i jakoś to jakoś poszło, że moja pasja się dalej ciągnęła, zaraziłem tym swoich kolegów również i co tu więcej mówić, no zacząłem po prostu działać w tym kierunku. Samochód cały czas tam jakoś był starany, odnawiany, dopieszczany, pomimo braku jakiegoś doświadczenia, to szczęście mi dopisało i udało mi się go zdobyć w fajnym stanie, więc tak naprawdę były do wymiany mankamenty, podstawowe serwisy, więc nie było jakiegoś większego problemu. Ja jako dzieciak z pomocą jakąś rodziców, rodziców taty, który też był zadowolony, że wybrałem taką zajawkę, a nie inną, po prostu to jakoś wyszło. Auta szukałem tak naprawdę parę dobrych miesięcy. Moja przygoda się zaczęła grą tak naprawdę w Need for Speeda i no po prostu szukałem jakichś starych, klimatycznych samochodów, bo wtedy jeszcze dużo jeździłem na deskorolce, miałem taki no stary styl po prostu, jarałem się starymi rzeczami. Udało mi się kupić w Rzeszowie. Na początku był dylemat tak naprawdę, bo było kilka fajnych samochodów do wyboru. Ja jako tam dzieciak z rodziny, która bardzo mnie wspierała i pozwalała mi się rozwijać dobrze, zarobiłem swoje pierwsze pieniądze. Wtedy przed pandemią samochody s-, były naprawdę w tanich cenach, więc udało mi się ją wyrwać za super cenę. A dylemat był pomiędzy trzysta, trzysta S X-em, e, S X-em a Mitsubishi trzy tysiące G T, też w czerwonym kolorze. Choć żaden samochód mnie aż tak nie przekonał jak ten, więc w wieku szesnastu lat pojechałem z ojczymem lawetą do Rzeszowa obejrzeć tą Niunię i No i jakoś tak wyszło, że została tylko odpalona i się zakochałem w tym dźwięku. To już za mało lata to flex, głośny samochód. No, przekonałem się, zapłaciłem, przywiozłem do Gdyni. Była to zima. Na moim Instagramie jest cała historia tego, może nie historia, ale cała przygoda z tego, jak to zakupiłem. No samochód tak naprawdę nie potrzebował ni-, żadnych... Było można, o inaczej, było można nim wracać na kołach, ale no jednak stary samochód, każdy się bał. Moja mama była sceptycznie nastawiona do starych samochodów, bo sama kiedyś posiadała za mało lata. I no dosyć awaryjne są te stare samochody, choć z tym nie mam żadnych problemów. No z zewnątrz tutaj nie ma za dużo, to jest rzeczywiście stary samochód, który najpierw powinien być moim zdaniem doprowadzony do stanu może nie seryjnego, ale właściwego, a później modyfikacje takie, żeby ten samochód rzeczywiście osiągnął tam jakieś osiągi, wyglądał i tak dalej, więc z zewnątrz jest tylko zadbany lakier i, i felga, a można wspomnieć o gwincie, nie jest to takie z zewnątrz, no ale ma wpływ na jednak ten wizerunek auta na drodze. No felgi ogólnie to jest też śmieszna historia. No ja jestem zajawiony sportową jazdą, no i miałem jednego bubla z tym samochodem. No zdarzyła się mała kraksa, było trzeba począć nowe poszycie tylnego lewego błotnika. No ale każdy jakoś tak zaczyna i myślę dopiero, że w tym momencie jak miałem ten pierwszy wypadek, dopiero się nauczyłem jeździć i, i wyobraźnię otworzyłem trochę. Pomimo że dalej lubię sobie gdzieś tam torowo pojeździć, to u-, staram się dalej uważać po tym wypadku. No, to też jest samochód, którego bym nie chciał drugi raz rozbić. No, modyfikacje w środku są takie, że mam założony na przykład short shifter, który niedawno wymieniałem. Jest kierownica sportowa oczywiście. Oczywiście odnawiam tapicerkę całą, szukam części. Mam, nie wiem, niektórzy są tego fanem, niektórzy nie. Mam wsadzone radio z CarPlayem, no ale tak poza tym, no to w środku nie ma dużych zmian. No mówię, chciałbym to auto zostawić w takim fajnym stanie. To raczej tego samochodu nigdy nie sprzedam, więc jest to samochód, który będę robił pod siebie stricte i zobaczymy. Tak samo wygląda z felgami. To są moje drugie felgi, poprzednie przy wypadku poszły. Teraz są takie, no można powiedzieć, budżet, budżetowe. No nie mogłem nic innego znaleźć. Też jestem studentem i, i, i trzeba sobie radzić w życiu jakoś, trzeba pore-, po-, połączyć te życie motory-, fana motoryzacji i studenta i to jest w tym wszystkim najlepsze, że E, masz takie swoje oczko w głowie, na które cały czas odkładasz i to tak najbardziej cieszy, jak odłożysz te pieniądze i kupisz choćby małą rzecz do tego samochodu. Pod maską póki co mody są planowane dopiero. E, no jest klasycznie to, co by każdy nastolatek zrobił po zakupie e, swojego pierwszego auta, czyli układ dolotowy moim zdaniem. Jest zrobiony układ dolotowy, w sumie jest w częściach. Tak naprawdę jedna z tych części jest za mną. Jest to rura trzycalowa, aluminiowa. A tak to poza tym no jest póki co stożek zmieniony, no i też głównie serwisy. Wymiana uszczelek, pokrywy zaworów, miski olejowej. Teraz mam jeszcze uszczelnienie wału do zrobienia. No ale no trzeba jakoś z tym żyć i, i uzbierać pieniążki, żeby w końcu było to jakoś wymienione. Później mody. Na mody czekam takie jak... No chciałem ten samochód zachować jednak w wolnossącej trzylitrowej rzędowej szóstce, no bo jednak tego dźwięk tego silnika, no nigdy nie słyszałem takiego samochodu czy motoru, obojętnie. To ma swój unikalny dźwięk i zupełnie inaczej by to brzmiało, gdybym miał to turbinę, czy, czy nie. Teraz nie mówię, że po prostu nie było mnie stać na auto z turbo, bo wtedy o tym nawet nie wiedziałem, że one z turbiną wychodziły. Słyszałem jedną z turbiną i to jest zupełnie inna bajka. No. Chciałbym po prostu zostawić tą rzędową szóstkę trzylitrową wolnossącą i po prostu włożyć z niej, do niej części jak najbardziej wytrzymałe i zrobić jak najładniejszą e, komorę silnika i żeby to po prostu zostało ewentualnie zmapowane jakoś, żeby ten, choćby żebym miał strzały, <laughs> bo to też jest niby rzecz wieśniacka, ale no, no się sprzedaje, no mi się podoba, no fajnie by było, jakby tam sobie purkała czasami jakąś marchewką, no ale no nie jest to konieczność póki co, nie jest to e, rzecz, którą trzeba zrobić na teraz. Jaki jest mój dream car? Moim dream carem jest trochę abstrakcyjny samochód. Może to nie jest dream car, bo ja tak naprawdę nie mam stricte dream caru, mnie po prostu jara modyfikowanie samochodów, robienie czegoś swojego, no, czy to jest Nissan Micra, czy to jest Lamborghini, czy to jest Golf. Mi się podoba, jak ktoś po prostu fajnie to wyeksponuje, fajnie ten samochód będzie wyglądać i wcale nie musi to być jakiś super samochód. Mnie po prostu z takiego stricte seryjnego wyglądu jest to włoska marka, bo jest to Lamborghini i jest to też stare lata, bo to są Lamborghini Countach. No, jest to samochód rzeczywiście, który ma też fajne, podobne takie kanciaste kształty. Jest to też auto z manualem i, Nie wiem, no póki co szukam jakiejś fajnej rajdówki na K J S-y, ale no mówię, no student, budżety, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, czy ten sezon, czy następny.